Hejka moi kochani, witajcie na kanale Sylwiaku i w dzisiejszym odcinku pootwieramy sobie czarne prezenciki i napiszemy status, że nagrywam. No już napisałam. I ogólnie wbijemy sobie dzisiaj level ogólnie. Ogólnie wbijemy sobie dzisiaj level ogólnie. Nie no, pani od polskiego by mnie pochwaliła. Więc tak, wejdziemy w profil. Luknę, czy się nagrywam, nagrywa się, więc sok. <laughs> Spoko. Okej, Madzia 8282, dziękuję i pozdrawiam Ciebie bardzo za to, że dałaś mi lagi są nieziemskie. Za taką bluzeczkę, którą mam już, ale dziękuję Ci bardzo i oczywiście ubieramy nasz luczek. Kurde, nie Blok Sil 1123, dziękuję bardzo i pozdrawiam Cię za ładne spodenki, podobają mi się. Jak mam je w szafie, no to będą do rozdania oczywiście. Le, dziękuję bardzo i pozdrawiam Ciebie za spodeneczki czarne. Te też otworzymy i takie szare też, żeby ktoś dał na odcinek, ale dał białego, więc nieważne. Le, dziękuję bardzo za drugi prezencik i pozdrawiam Ciebie bardzo. A co to jest? Nad głowę pewnie. O, spoko. Fajne nawet. Dziękuję i pozdrawiam. 1, 2, 3, Poliko. Nie mam doładowania VIP, ale chciałabym mieć w sumie. O, dziękuję za spodnie takie. Kacperek 31 dał nam taki szary prezent, ale go otworzymy, żeby mu było miło, żeby nie był smutny. <laughs> Dziękuję za szalik. W sumie chłopaki nie mają co dać, no chyba że z listy. Te dwa prezenciki też otworzymy, nie będziemy tacy źli. Tylko wiecie co? Bardzo straszne mam lagi i te prezenty otwierają się. Ty, fajne! Ej, tu jest czarny, więc spoko. Ej, dziękuję bardzo, bardzo podobają mi się takie te. Właśnie teraz mam w sumie taką wenę na takie looki streetwearowe i w ogóle. To też otworzymy szary, ale dobra. Dziękuję bardzo za sukienkę. A, ubieramy, zapomniałam. Duch Koteko 1, 2, 3, pozdrawiam. Sylwek Cypelek 1. Dziękuję i pozdrawiam Ciebie bardzo za Two hands later, za bluzkę. Oj, miałam ubrać, sorki. Anita Podbita, nick to masz 10 na 10, ale dziękuję Ci bardzo i pozdrawiam Ciebie za to, że dałaś mi Jakiś prezent. O, ładna sukienka Lady in White. Czy white, to nie wiem, ale dziękuję bardzo, ładna jest. Śliczna. I dziękuję znowu za drugi prezencik. I to są takie śliczne włosy, podobają mi się bardzo. Pozdrawiam. Emo Boy Neo, dziękuję i pozdrawiam. Zosia Borów, coś tam. Kawaii Yuki i Bloxy 123, pozdrawiam Was bardzo dziękuję za trampeczki Emo Boy. Poduszka XD5, dziękuję za coś czarnego. Mam trzy pary już takich rajstopek. One są bardzo ładne i zawsze mi się przydają, więc kto chce, to proszę do mnie pisać, ja dam. Lawda 52, dziękuję bardzo i pozdrawiam Ciebie za... Ej, fajny, teraz lubię taki styl, taki straszny. Widzę, że dałaś mi prezencik, dziękuję. Dziękuję Ci bardzo, Poliko. Ale nie podaję hasła. Dziękuję bardzo, Lawda, bo to za 250 cycy w liście miałam, więc dziękuję Ci bardzo i pozdrawiam. Tutaj dała nam jeszcze 1, 2, 3 Poliko prezencik, wspominałam już o tym. I bardzo Ci dziękuję za to, że dałaś mi włoski. Dziękuję Ci bardzo. Lawda 52 dała nam buciki, dziękuję bardzo, ubierzemy je. I 1, 2, 3 Poliko, dziękuję Ci bardzo za następny prezencik, bo mi dałaś. Lawdo, dziękuję Ci bardzo, bardzo mi się podobają te oksy, bardzo zaje, fajne, na pewno się mnie nie zmarnują. Bardzo dziękuję, Poliko, za następny prezencik, lowki. I dałaś mi takie fajne włoski, nie widziałam ich jeszcze, możecie pisać, czy są u niej, ale chyba nie, ale i tak dziękuję bardzo, bo ładne są, ładne, naprawdę ładne. Lawda 52, znowu Ci dziękuję bardzo za takie spodnie. Nie za bardzo mój styl z dzwonami, ale w sumie i tak dziękuję bardzo i pozdrawiam Ciebie. Michaty XX. Dziękuję bardzo za czokera. Chyba mam takiego samego. Dziękuję i pozdrawiam Ciebie bardzo. Mogę oddać komuś, bo ładny jest, śliczny jest i spokojnie mogę komuś oddać, bo ktoś może chcieć. Frędzelki moje, dziękuję za takie włoski.
I pozdrawiam Ciebie bardzo. O, dziękuję za śliczne łóżka, które już mam. Naprawdę, one są śliczne. Podobają mi się, pasują prawie do wszystkiego, mogę komuś oddać. Naprawdę, piszcie w komentarzach albo piszcie na pocztę, to ja oddam, bo naprawdę są śliczne. Lisak Wiatnury. O, 16 poziom! Jej, dziękuję bardzo. No, te nagrody takie średnie, ale weźmiemy sobie te włoski, ale dziękuję bardzo za 16 level, bo to dzięki wam. Lisa Kwiat Natury 123, pozdrawiam. Kotek Ola 12333, dziękuję bardzo za taką koszulę z bluzką, naprawdę śliczna jest i pozdrawiam Ciebie bardzo. Od następny prezent mi dałeś, dziękuję bardzo. Ojejku, dziękuję Ci bardzo, ale ja już mam z tą 3 pary, naprawdę. Jak ktoś chce to ja naprawdę dam. No i to jeszcze jakieś tam moje konto, żeby sobie wbić bardziej level. I to jest drip mój, więc dziękuję bardzo. Dziękuję sobie, nie no, o. Muszę to wytnąć. Dobra, mam tego dripa swojego, ale nieważne. Przez przypadek kliknęłam czatofa. Sorki bardzo. Ogólnie nie klikam. Więc zrobimy sobie luczka ogólnie. W sumie już chyba wiem, jakie włosy wybrać. Nie no, włosy to wiem na pewno. Okulary i chyba tą bluzeczkę albo to, bo jest coś śliczne, ale ja zrobię luka i przyjdę do was. Och no, ja pamiętam, że sobie kupiłam tą bluzeczkę i chyba, nie wiem, i mam teraz takie dwie śliczne bluzeczki, naprawdę ktoś chce, to proszę się do mnie zgłosić, bo mam śliczne podwójne rzeczy, więc no. I użyjemy takich ślicznych spodenek od jakiejś osóbki dostałam, nie pamiętam, ale pozdrawiam. Czy ja te buty dostałam? Jak tak, to bardzo dziękuję, bo podobają mi się bardzo. Ale jak ja chyba ich nie dostałam, ja nie wiem. I weźmiemy te trampelki ze skarpetkami. Z akcesorii pewnie, że śliczne okularki, to serduszko i chyba i te uszka. A z włosów to jasne, że te, bo są śliczne. Dobra, i tak się prezentuje nasz cały luczek, bardzo mi się podoba i wszystkie ubrania były śliczne. A teraz przejdźmy do jakichś małych pozdrowień. Pozdrawiam moją żonę. <clears throat> 1, 2, 3, Poliko, dziękuję Ci bardzo i pozdrawiam. Kawaii Yuki 2, pozdrawiam i dziękuję. Dziękuję, jeśli dałaś mi prezencik, ale i tak dziękuję. Nie wiem za co, ale dobra.
No i dobra, zakończmy ten odcinek. Pamiętajcie, żeby zostawić łapeczkę w górę, bo mnie bardzo motywuje do działania oraz subskrypcja z dzwonkiem, jeśli Wam się podobało. I możecie napisać jakiś komentarzyk i